Że taka organizacja pod przewodnictwem pana Jana Zaborskiego działa, funkcjonuje. Widać, że są służby mundurowe, są leśnicy, którzy są pierwszymi przyjaciółmi zawsze.
Za wspieranie gmin. Ta dzisiejsza konferencja ma dokonać podsumowania dwuletniej współpracy Kaszubsko-Pomorskiego Forum Ekologicznego z instytucjami związanymi z ochroną środowiska oraz realizacji porozumienia zawartego z dyrektorem regionalnym Lasów Państwowych a zarządem Kaszubsko-Pomorskiego Forum Ekologicznego w zakresie utrzymania czystości porządku w lasach. Od dłuższego czasu, to możemy zaobserwować, dochodzi do samopaństwa w lasach. Ludzie pozbywają się różnych akcesoriów, lodówek, telefonów, po prostu telewizorów, pralek, po prostu tapczanów. No jest tam, te Kaszuby są gościnne, one są otwarte dla przyjezdnych, dla turystów, ale życzylibyśmy sobie, żeby po prostu ten warunek, ten las żyje dla nas, żeby był zachowany, a niestety tak nie jest. I współpracujemy ze społecznikami, którzy są naszymi członkami, którzy realizują prewencyjnie. Nie mają prawa nikogo karać, ale zwracają uwagę. W najgorszym przypadku informują, że będzie jakaś określona sankcja i trzeba będzie poprosić o pomoc policję, Straż Leśną czy inne po prostu instytucje. I również po prostu przy dzisiejszej okazji uhonorowaliśmy naszym najwyższym statutowym takim po prostu można powiedzieć argumentem osoby zasłużone w działalności na rzecz poprawy stanu środowiska za długoletnią przynależność i za swoją działalność honorowymi członkostwami.
A teraz po prostu ostatnio zajmuję się dziećmi i młodzieżą.
Udostępniliśmy tu nasze lokum <clears throat> Kaszubsko-Pomorskiemu Forum Ekologicznemu. Współdziałamy ze wszystkimi instytucjami działającymi na rzecz ochrony przyrody, no więc bardzo chętnie to zrobiliśmy. Także realizuje to stowarzyszenie szczytne cele ochrony przyrody. Działają przede wszystkim przeciwko zaśmiecaniu lasów, przeciwko niekontrolowanym wjazdom do lasów. Mają wiele innych też osiągnięć. Reagują też na wszelkie tam typy innej dewastacji przyrody. Nie tylko powiedzmy w lasach, również i w innych zadrzewieniach i gdzie indziej.
Zaczynała się od Likusza, a w tej chwili funkcjonuje w Kościerzynie.